I czytelniej. Teraz Wam pokażę, jak ustawić te style, które właśnie ustawialiśmy tutaj. Ustawić po prostu domyślnie dla każdego elementu, czyli załóżmy, że każdy nowy element, który będziemy chcieli umieścić w tabelce, każdy nagłówek T H, będziesz miał ten styl ustawiony od razu, nie trzeba będzie go tu do, tutaj dopisywać. W tagu head wpisujemy tag style, go zamkniemy na dole i tutaj wpisujemy takie coś jak T H i taki nawias klamrowy. Tutaj taka właściwość jak text align, text align, której już używaliśmy do wyrównywania tekstu. No i wyrównajmy go sobie do lewej. I teraz to wygląda tak i na pewno jest to o wiele lepsze. Można też ustawić sobie margines elementów i nagłówków. Wpisujemy T H i po przecinku T D i w ten sposób ustawiamy styl dla dwóch elementów. I tutaj taka właściwość jak padding i podaje się tutaj wartość w pikselach, więc powiedzmy, że pięć pikseli. O, no i trochę to już teraz się tak jakby są, są większe odstępy między elementami i nagłówkami w liście. Żeby jeszcze bardziej ozdobić naszą tabelkę, możemy dodać taką właściwość jak border, która doda nam obramówkę, ramkę wokół tej tabelki naszej. Wpisujemy border i tutaj się podaje dwie wartości, czyli jakby wielkość tej ramki, szerokość jej, załóżmy jeden piksel i tutaj dalej kolor. I jest taki kolor solid black, to jest po prostu zwykły czarny kolor. No i wyglądać będzie to o tak. I pamiętajcie też, żeby tutaj właśnie zmienić tą, dodać tą właściwość dla tych trzech elementów, bo jak dodam tylko dla tabelki, to to będzie wyglądać tak. Więc trzeba tutaj dodać po przecinku T H i T D. I teraz będzie wyglądało to w ten sposób. Teraz przejdziemy do formularzy, czyli takich elementów na stronie, dzięki którym użytkownik może wprowadzać swoje dane, na przykład login i hasło, albo pozaznaczyć jakieś dodatkowe opcje przy logowaniu. Załóżmy, żeby na przykład strona zapamiętała jego logowanie. Żeby zrobić taki formularz, zaczniemy od taga form.
Od razu go zakończymy tutaj. I zróbmy najpierw taki tekst, który będzie nad tym prostokącikiem i ten tekst będzie nam mówił po prostu, co mamy wpisać do tego prostokącika. Żeby to zrobić, zacznijmy od taga label, później atrybut for równa się i tutaj nazwa, e, nazwa tego elementu, tego elementu tekstu, jakby tutaj może być cokolwiek i ja to nazwę login. No i tutaj też login. Tutaj jest, tutaj ten login to jest tekst, który będzie się wyświetlał już na stronie. To się nie będzie wyświetlało, to jest po prostu taki identyfikator jakby tego elementu. No i teraz kończymy tutaj też tagiem label. Dodajmy B R na końcu, czyli żeby następny element był w kolejnej po prostu linijce, żeby był pod tym tekstem. No i teraz będziemy robić ten prostokącik, do którego będziemy wpisywać tekst. Tutaj już będzie tag input, atrybut type, no i tekst. I tutaj musimy wpisać już tekst. I I D, i tutaj w tym I D podajemy identyfikator z tego napisu pierwszego, czyli login. I name. Mm, tutaj może być też cokolwiek. Może to być nazwa tego poprzedniego elementu. I tu też dajemy B R. To co teraz robimy na hasło. No i tutaj niech będzie hasło. Tutaj wpisujemy tekst, który będzie się wyświetlał już na stronie. No i kończymy ten tag i też dajemy B R. No i na tym skończymy czwartą część poradnika o H T M L-u. W piątej części dokończymy sobie te formularze i piąta część będzie już ostatnią częścią mm, podstaw H T M L-a. Do zobaczenia.